Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy kojarzycie, ale może być podobna sytuacja, jak była w Rio kilka lat temu. A mianowicie bardzo mała ilość osób będzie miała gold coina, a jeszcze mniejsza ilość osób będzie miała diamentowego coina, co ogólnie będzie się przyczyniało na to, że będą jakieś grupki powstawały, gdzie ludzie się będą flexowali albo nawet i złotym coinem, albo już takim diamentowym, takim mega, mega, mega fajnym, co nie? Ale dobra, przechodząc dalej. Moje typy jak do tej pory były bardzo słabe, więc nie sugerujcie się nimi, ale chciałbym, żeby wygrał Spirit. Chciałbym również Furię zobaczyć tutaj troszeczkę dalej, FaZe Clan, jak i w zasadzie Vitality. W późniejszej fazie chciałbym zobaczyć Vitality, które po prostu prowadzi równą walkę na Spirit, żeby fajnie się to oglądało. Troszeczkę ta sama sprawa jak w zasadzie G2 versus nic innego jak Mongolci. W późniejszej fazie chciałem zobaczyć FaZe Clan, no i finał FaZe Clan versus Vitality, gdzie wygrywa FaZe Clan. Chciałbym, żeby ropz trochę żałował, że opuścił ten FaZe Clan, bo nie ukrywam, fajny tam potencjał był, fajnie to się ich mecze oglądało. No i co? No chociaż jak na razie zrobili 33-1, więc troszeczkę chyba raczej nie ma czego żałować, ale nie zmienia to faktów, że fajnie by było, gdyby FaZe wygrał jednak Majora i Prime Simpla troszeczkę powrócił. Też nie oszukując się, ta AWP nie jest do końca dobrze zrobiona. Widzimy często gęsto, że strzały, które powinny trafiać, no nie siadają, nie wiemy czemu, ale jest jak jest. Przy okazji również dajcie w sumie znać w komentarzu, czy wam się udało sprzedać nic innego jak paczkę Zastin w Dust 2 na Steamie za 95, nie, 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 95 to się sprzedała za 55 ponad złoty. Rozumiecie to, że ktoś w pewnym momencie stwierdził, że nie kupi tej paczki na przykład w grze za te ponad 11 zł, tylko przyjdzie na rynek Steam i zacznie kupować set ilości. Zobaczcie, tutaj set ilości się zaczęły sprzedawać po 20 nawet złoty. Dosłownie byliście w stanie w pewnym momencie profitować za to, że kupiliście tą paczkę i mieliście ją bez trade bana. Czemu? Nie wiem, nie wiem również, czemu kupował za 55 zł, 95 się sprzedało. Jest to dla mnie dość śmieszna sytuacja. Później 35 zł za 111 paczek, 236 paczek się również sprzedało za 33 zł. No i panie i panowie, tak sobie to w sumie wzrosło i później spadło i można powiedzieć, że nie spadło, a wróciło do normalnej ceny, no bo nie oszukując się, 55 zł za paczkę, która jest dostępna w grze. Czemu? Po co? A, no i również możemy zadać sobie to pytanie, po co ktoś reportował kogoś, kto chciał sobie balans przerzucić na csfloat. Wiecie, csfloat ma te prowizje z wypłat, te wszystkie prowizje i ludzie, którzy chcą sobie to pomijać, w sumie przerzucając sobie ten balans w taki sposób. Okej, jest to sytuacja win-win, bo wpłacając macie prowizję, wypłacając macie prowizję. No i ktoś tutaj zreportował taką osobę i nie zgadniecie co. Dostał jakby nigdy nic bana. Bana za report. W sensie, no to się okazało, że jest to błąd, ale troszeczkę jest to dla mnie śmieszne, że ktoś doniósł i po prostu dostał za to karę, a nie nagrodę, jakby myślał. Nie wiem, dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie, czy warto donosić, czy nie warto. Zapraszam również na csfloat z mojego refa przy piątym komentarzu, jak i w opisie, do wsparcia tego kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla nas wspierających, na Discorda, gdzie macie nic innego jak najszybsze informacje. Tutaj tatuaż dnia dzisiejszego wam od razu przesyłał, gdzie nawet było za 60 zł widać, pewnie to uśredniło do 55 lub się nie sprzedało. No i zapraszam na nic innego jak w zasadzie konkursik na 20 PSF kart. Miłego dnia wam również życzę, trzymajcie się, no i dajcie znać, jak wasze typy siadły czy nie siadły.